Witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku w grze Dyson Sphere Program. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. Na początku mała informacja. Dosłownie chwilę temu do gry weszła nowa aktualizacja, która dodaje do gry mechanikę wyrzucania przedmiotów. Już wam mówię, o co chodzi. Teraz działa to tak, że kiedy na przykład mamy pełny ekwipunek i zrobimy sobie nową rzecz, no to wtedy ona nam nie zniknie, jak było to kiedyś, czyli nam wtedy nam znikała bezpowrotnie. Teraz ona nam po prostu wyleci. Już wam demonstruję, na przykład zobaczcie, nie mamy tutaj tych słupów na trzecim, trzecim poziomie. Sobie może zróbmy jeden i zobaczcie, co się stanie. Widzicie? Nam po prostu wziął i wyleciał. I teraz zobaczcie, nie mogę go teraz podnieść w ten sposób. Nawet kiedy będę miał wolne miejsce, nawet sobie zrobię, zróbmy sobie tak, że odkładam tutaj jedną, że tak powiem, no, stack wodoru. Też tutaj nie działa, widzę. Zaraz sobie to ogarniemy, co tu się zepsuło. I teraz, kiedy będę chciał to podnieść, no to coś tu dalej nie działa. Dobra, potem, potem to ogarnę. Kiedy chcę podnieść na przykład tą rzecz, to zobaczcie, nie mogę tego zrobić. Mam tu wtedy dwa przyciski. Jeden jest taki pierwszy, pick up litter, czyli po prostu klikamy i wtedy on to zbiera i dopiero teraz go mamy. A drugi jest taki, że po prostu wtedy wszystkie takie rzeczy niszczymy. Na przykład kiedy sobie chcę podnieść rzecz, której nie mamy, nie mamy nigdzie chyba w ekwipunku, z tego co pamiętam, tej ropy rafinowanej czy tej, no, benzyny. Kiedy ją podnoszę, to widzicie, ona wylatuje na zewnątrz. I tutaj jeszcze jest drugi przycisk, Erase All Litter, który po prostu wszystko niszczy. To tak w skrócie, jeśli chodzi odnośnie tej aktualizacji. Kwestia druga, tutaj mam taki błąd, który od jakiegoś czasu działa, ale tak naprawdę on nam nie powoduje żadnych błędów. A to dlatego, że no po prostu tak jest. On, tutaj ten błąd jest, natomiast nie zauważyłem, żeby to miało jakiś negatywny wpływ na grę. Wszystko działa tak jak trzeba. On dotyczy w sumie tych e, taśmociągów na trzecim i czwartym, na czwartym i piątym poziomie. Natomiast nie zauważyłem, żeby to miało jakiś wpływ na cokolwiek generalnie, bo wszystko działa, nawet save automatyczne, wszystko działa. Tutaj piszę na przykład, zobaczcie, autosaving zostały e, wyłączone, ale to mimo wszystko działa. Ten błąd jest znany, w sensie znany jest, bo jest opisany na stronie producenta, znaczy na GitHubie, że tak powiem, tego moda. Się nazywa Super Bells ten mod. No i tam jest wiele na ten temat właśnie założonych, założonych tematów. No i raczej wszyscy, wszyscy mówią, że ten, no, że ten błąd jest. Autor się jeszcze jako tako do tego nie odniósł, ale zauważyłem, że po prostu on nie powoduje żadnych błędów. Natomiast mimo wszystko raczej bym się jakoś tutaj drugi raz chyba zastanowił, gdybym miał, miałbym go instalować jeszcze raz. Mam jeszcze tutaj wersję bez tego moda, oczywiście ona nie jest jakaś stara, ona z, dosłownie sprzed chwili, z, znaczy jest dosłownie zrobiona sprzed chwili bez tego błędu jeszcze. Ale i tak wszystko, wszystko działa, bo grałem na tym z tym błędem w sumie już parę godzin, więc raczej wszystko jest ok. No i to by było na tyle. No i teraz tak, parę rzeczy, które zrobiłem pomiędzy odcinkami, jak widzicie, znowu się tutaj licznik zwiększył osiemdziesiąt dwie godziny, więc całkiem sporo. Na początku sobie zrobiłem małą farmę słońc. Jest tutaj już chyba czternaście z tego, co policzyłem.
I naprawdę tutaj, no one teraz nam generują jakąś, ja wiem, może tak z pięćdziesiąt procent całego prądu, jakie mamy, bo tam jeden z nich produkuje siedemdziesiąt pięć razy czternaście, tam będzie, no nie wiem, dużo. Pewnie gdzieś koło jednego gigawata same te, same te właśnie słońca nam produkują. Może, może troszeczkę przesadziłem, ale i tak dużo, i tak dużo. Także jest to naprawdę spoko. Kolejna rzecz, tutaj sobie zauważyłem, że kiedy dodamy do właśnie tego, do tych właśnie receiverów właśnie grawitony, te takie soczewki grawitacyjne, które dodaję sobie na przykład tutaj, o, zobaczcie, to wówczas się produkują nam te critical ym, fotony mniej więcej trzy cztery razy szybciej niż gdyby były bez tego. Mało tego, to jest wtedy zużywane bardzo, bardzo, bardzo wolno, więc tutaj no, na, nie wiem, czy to będzie widać, nie? Ale tutaj widać, że to się bardzo delikatnie zużywa. Jak sobie tak chwilę właśnie staniemy, może nawet tam speeda razy trzy, to też kolejny mod. Tutaj widać, że to ubywa, ale bardzo, bardzo wolno. Dobra, i, i wracamy. No i tutaj mamy prędkość, widzę siedemdziesiąt procent, a bez tego obok jest sto siedemdziesiąt procent. zero przecinek trzydzieści na minutę, zero przecinek sześćdziesiąt pięć, no tutaj akurat dwa razy szybciej. To jeszcze nie wiem, jaki to ma wpływ taki, że tak powiem, um, dokładny, ale mniej więcej gdzieś tego typu. Sobie polecimy jeszcze na jedną planetę, na Heze jeden, już tam lecimy. Przy okazji sobie można zobaczyć z bliska, jak wygląda nasza sfera Dysona. Ona się prezentuje teraz mniej więcej tak jak teraz, jak widzicie. Tak polecimy może z tej strony, żeby było widać nawet lepiej. Tutaj widzicie się ciągle robi. Zaraz wam też powiem, co zrobiłem. Tutaj widzicie, dosyć dużo się już uzupełniło tych solar sailsów. Buduję też na dole dolną płaszczyznę. Dobra. A to zaraz wam wszystko powiem. Teraz sobie dolecimy do Heze jeden. Zauważyłem, że można przez to normalnie przelatywać, widzicie, nie? To nie jest jakiś problem. I tutaj mamy całą ogromną, że tak powiem, wokół całej, całej tej planety mamy tutaj właśnie, że tak powiem, taki pas, który nam w zasadzie z-, produkuje tylko i wyłącznie te critical, no, te fotony krytyczne. Zaraz sobie polecimy, a akurat jesteśmy blisko, widzę środka. I tak się ten pas ciągnie wokół całej, całej tej, tej planety. O, i tutaj on sobie stąd przyjeżdża, bo go e, też produkujemy na tej naszej ojczystej, na tym naszym księżycu. I to jest taka rzecz, że zobaczcie, żeby to działało tak jak trzeba, no to trzeba robić wszędzie te rozdzielacze, ale tak sobie zrobiłem, także to działa teraz, jest ten właśnie pas zrobiony wokół całej tej planety i się tego naprawdę produkuje dosyć sporo, może będzie tutaj widać, ile tego tutaj wjeżdża praktycznie jeden za drugim, non-stop, non-stop. No i nam to w zupełności teraz mm, wystarczyło, żeby sobie właśnie produkować prądu, żeby zasilić tam te czternaście słońc. Dobra, jestem już po, z powrotem na naszym księżycu. Polećmy sobie gdzieś w jakieś takie ciekawsze miejsce może.
O, i tutaj mamy teraz tego dużo więcej niż, że tak powiem, zużywamy. Mamy tutaj, zobaczcie, e, cały stack tego to już się tutaj nam w zasadzie gromadzi. Z tego ogromna, ogromna ilość. Tak samo tutaj się już, o, się zaczęło tutaj widzę już gromadzić. Także jest bardzo, bardzo fajnie. No i tutaj sobie zrobiłem też taki myk, że jak sobie produkuję tam te właśnie te soczewki grawitonowe, no to tu są właśnie takie dwa zrobione mm, rozdzielacze, że najpierw idzie tutaj do produkcji tych Space Warpów i dopiero potem, kiedy tutaj się zapcha, idzie tutaj, no nie? I potem tutaj znowu się to dzieli na dwa. Pierwszy idzie te, tędy, pierwszy idzie tutaj, który w zasadzie idzie tam gdzieś dalej do, do dalszego użytku i dopiero takie resztki, które są zbędne, idą, że tak powiem, są wysyłane właśnie do produkcji, a właściwie do zasilania tych tutaj rzeczy. Widzicie, no to nawet działa teraz, kiedy już jest brak słońca, to jeszcze działa wszystko. Także to dosyć mocno, że tak powiem, ten etap przyspiesza. Co tu jeszcze zrobiłem sobie? No tak w skrócie to tak działa dosyć fajnie, że tak powiem, także warto sobie to zrobić. Te, te, te sztuczne słońca dają dużo więcej prądu w przeliczeniu, niż gdybyśmy mieli same po prostu takie te ray receivery. Jest to bardzo optymalne. No i tak samo można sobie to robić także bez tego, bo to będzie to się produkować, widzę, bez tego. Znaczy, no wtedy to jest trochę wolniej, ale mimo wszystko też jest ok. Także to jest tylko taka część, że tak powiem, no już nieobowiązkowa. Oprócz tego sobie zauważyłem, że jak budujemy tą sferę Dysona, to e, mamy, że tak powiem, dosyć dużo tutaj, że tak powiem, e, no dużo wolniej nam się robią tutaj te, te, te solar, solar cellsy, czyli tak jakby te mm, uzupełnienie tej skorupy robi nam się o wiele, wiele wolniej niż na przykład tutaj te, te, te główne, że tak powiem, mm, belki czy tam e, krawędzie. Więc sobie zrobiłem dodatkową część na drugim e, biegunie, która produkuje nam, to jest ten pierwszy biegun jeszcze, która nam właśnie wysyła w kosmos właśnie te solar cellsy, to akurat jest noc. Sobie polecimy teraz na drugą stronę i wam pokażę, o co chodzi. O, teraz sobie zrobiłem dużo większe to jest. I to wszystko strzela nam oczywiście tutaj również te solar, tymi solar, solar cellsami i buduje nam z tego właśnie powodu tutaj sferę dużo, dużo szybciej. Zobaczcie, że tutaj tego się robi teraz. To wszystko tutaj, no przez chwilę to działa jako właśnie ten Dyson Swarm, ale po chwili to po prostu tutaj, że tak powiem, ląduje na tej sferze, produkując właśnie tutaj te takie pojedyncze, że tak powiem, komórki, które tutaj się uzupełniają, nie? No i tutaj jeszcze oprócz tego dużo, dużo badań, dużo jakichś tam mniejszych rzeczy, to tak z grubsza. No i tak naprawdę przyznam, że już nie wiem, co tutaj jeszcze więcej w tej grze zrobić, bo chyba żeśmy odkryli już wszystkie, zresztą sobie nawet sprawdźmy, jakie mamy jeszcze do odkrycia badania. Tutaj mamy jakieś upgrade'y jeszcze, one nie są takie istotne, jakie mamy jeszcze do, do odkrycia technologii, zobaczmy sobie. Mam do odkrycia tutaj, to jest moda, to nie jest istotne.
Mamy tak, Dyson Sphere Stress, czyli plus jeszcze piętnaście stopni, czyli będziemy mieli już chyba cały system. Dobra, sobie to może za-, od razu za-, zakolejkujemy. I Mission Complete. Sobie też to możemy zakolejkować, a to może później. Ej, tutaj jeszcze mam jakieś upgrade'y też do zrobienia, widzę jakiś Mechacore siódmy. Przyda się oczywiście trzy tysiące białych aż. No. O, jakiś błąd chyba się widzę. Gra o pierwszy, który zauważyłem. Nie wiem, czy to jest wersja tego moda, czy bardziej tej aktualizacji, ale jest taki, widzę, błąd. No trudno. Sobie to może za-, zakolejkujemy. Potem tak samo to, osiem tysięcy, aż o proszę, jakie drogie. I to białych. dwanaście tysięcy, jeszcze droższe. To sobie to weźmiemy. I kolejny, to już tylko dwa tysiące, to sobie to weźmiemy. Więc mamy tutaj, widzę, chyba wszystkie już upgrade'y, jakie są. A nie, tutaj jeszcze Ray Transmission. Bierzemy oczywiście kolejną rzecz. To bierzemy i to się uda. Nie, już Q E full, ok. Czyli jeszcze mamy jakieś, widzę, jakieś tam kolejne, no już takie naprawdę ostatnie te badania do zrobienia. No jeśli chodzi o to, to w zasadzie już nie mam tutaj co więcej, że tak powiem, do wybudowania, co na więcej mogę tutaj starać się jakoś to bardziej zoptymalizować. Na przykład zauważyłem, że bardzo powoli mi się robią wciąż te zielone e, sześciany i się robi dosyć wolno, ale to przez to, że mamy właśnie mało tych, tych procesorów e, kwantowych, one tak przyjeżdżają, jak widzicie, z taką, z taką mniej więcej prędkością. I przez to też tutaj, no, widzę, wszystkie inne się zapychają, natomiast te zielone, jak zobaczcie sobie, jadą bardzo, bardzo powolutku. Mimo że tutaj to działa aż do tego w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, do dwunastego piętra, że tak powiem, się wykonują, ale trzy ostatnie piętra niestety nie. Więc z tym jest problem, z tymi, z tymi zielonymi. No i z tym mogłem sobie jakoś teoretycznie poradzić, ale jest mega, mega ciężko, naprawdę jest to dosyć trudno zrobić. Tu mi się tutaj robią, jak widzicie, pięć assemblerów, z czego dwa są na tym trzecim, najwyższym e, poziomie i to się robi tutaj naprawdę, naprawdę szybko, znaczy w sensie szybko, no, na maksymalnej ich możliwości, ale tego nie, też nie chcę za bardzo przy, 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 przyspieszać, bo się okazuje, że mogę sobie wówczas się na przykład po, pozbawić tych procesorów, które potem idą gdzieś tam dalej. Teraz akurat nie są chwilowo nigdzie, widzę, używane, ale generalnie mogą być używane. Więc to jest taka główna rzecz, którą teraz, na której musiałem się skupić, ale to na pewno nie jest rzecz na odcinek, bo no, trwały po prostu dłużej. I to, to już jest rzecz, którą żeście już wszyscy widzieli. Tutaj znowu sobie zrobiłem też na końcu taką dosyć duży, że tak powiem, miejsce, na którym się właśnie robi tutaj najpierw deuter, a tutaj obok robi się właśnie z tego deuteru już właśnie te taki strange matter to chyba się nazywa.
E, tak, Strange Matter to się nazywa, więc tutaj robimy tego też dużo. No i mamy problem z wodorem, mimo że praktycznie cała już ten, ta nasza H Z trzy jest wokół, że tak powiem, narównika, na równiku właśnie pełna właśnie tych, tych e, pełna jest e, no, tych, tych, tych stacji na trzecim poziomie jest prawie pełna, więc tam już w zasadzie się więcej nie zmieści. Tutaj widzę wodoru używamy w opór. Tutaj mo-, może widać, że jest trochę wolnego miejsca, ale to tak, to tak naprawdę nie jest prawda. Jak wszystko wyjeżdża, że tak powiem, na pełnej, maksymalnej prędkości. Tego tutaj idzie naprawdę sporo. Zresztą wszystko widać, że tutaj to po prostu przyjeżdża, że tak powiem, grubo. To wszystko stąd wyjeżdża, no, jak z-, na, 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 nawet widać, z jaką to prędkością mu ubywa tutaj stąd. Sobie też dostawiłem drugi obok. Jakby się miało okazać, że będzie nam za mało. I stąd też tam wyjeżdża, ale tutaj widzę, akurat stoi w miejscu, bo się korkuje. No, także... Także to by było chyba na tyle w tym odcinku. E, głównie się właśnie chciałem skupić na tym właśnie modzie i na tym błędzie. Zaraz wam też może pokażę, że mam wersję bez tego błędu. O właśnie. Z tym, że zauważyłem, że tutaj na tym save'ie za jakiś czas po prostu ten błąd się mimo wszystko samoczynnie, aha, musiałbym grę po prostu wczytać od nowa. Moment. No i tutaj widzicie, mam tutaj bez tego błędu też wersję. Także wszystko gra tak jak trzeba. Działa, także dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.